Siemka, stronka do gry, którą już kiedyś promowałem i zapraszałem was do zbierania na niej punktów, żeby sobie wybrać jakieś na przykład 5 euro na Steama, takie rzeczy. Zaczęła robić giveawaye. Oczywiście nie za darmo. Żeby wziąć udział w jakimś giveawayu, trzeba kliknąć dołącz za ileś tam punktów, na przykład za 30, albo jeśli jest taki, chwila, o taki na przykład, to trzeba mieć 500 punktów, żeby dołączyć, ale ma się wtedy aż 5% szans na wygraną, prawda? Do takiego na kod podarunkowy 1000 punktów trzeba mieć jakieś 150 punktów, żeby dołączyć i ma się 10% szans na wygraną. Ale są też takie, które wymagają tylko posiadania na przykład 60 punktów. No, też nie posiadam już, bo wszystko wydałem na te giveawaye. I wtedy macie szansę no, 0,1% na Steam Gift Card 10 euro, nie? Czyli po prostu 10 euro do Steama. Tak samo można brać udział na przykład w zdobywaniu, znaczy w giveawayu na CS-a za 100 punktów, 500 osób wtedy bierze udział. Albo do LoLa punkty, albo jeszcze jest też 1000 osób do 5 euro i wtedy się tylko 30 punktów płaci za udział. No i co? Brałem sobie udział w takim giveawayu na 1000 punktów, na 5 euro w 20 osób, na 10 euro w 1000 osób i na 5 euro w 1000 osób. Dzisiaj wchodzę na do gry i wyświetla mi się komunikat. Brawo, wygrałeś giveaway, odbierz nagrodę. Dobra, zobaczmy. I co? <laughs> To jest ten, w którym wziąłem udział wczoraj wieczorem za 500 punktów. Miałem 5% szans na wygraną i dostałem 5 euro na Steama. Jak dla mnie super. Wysłaliśmy maila kodem. No to zobaczymy, czy dostałem tego maila. No i jest mail. Wygrany w konkursie. Oto twoja nagroda. Mamy kod. Instrukcja odbioru nagrody. Zaloguj się na Steamie. Jestem zalogowany. Przejdź na stronę. Dobra. To wejdziemy sobie przez przeglądarkę. No i co? Wpiszemy nasz kodzik. No. Sukces. Dostałeś 5 euro.
7,30. Co? Działa? Działa. Trzeba mieć tylko trochę farta. No, miałem 700 punktów i kliknąłem parę giveaway. Jeszcze biorę udział chyba w jakiś. Co mam powiedzieć? No, poszczęściło się trochę, tak? Bo normalnie za te 5 euro zapłaciłbym jakieś 2000 coś tych punktów, a dostałem je za 500. Czyli w sumie wydałem 700 punktów jakieś, czy 800. No, myślę, że zrobiłem dobry deal. Oczywiście miałem trochę szczęścia i wam też go życzę. Ale jeśli nie chce wam się zbierać tylu punktów, co tam wymagają, to jasne, śmiało, możecie sobie zagrać raz czy dwa. Przecież to są tylko punkty i nie wpłacajcie tam, broń Boże, pieniędzy, żeby na te punkty mieć, tylko zaróbcie sobie je za jakieś oglądanie zdjęć, jakąś grę, jakieś zadanie. Ale na pewno nie wpłacajcie nic na tą stronę, najwyżej wyciągajcie z niej. Więc powodzenia wam życzę i do następnego.